Psem, a także co jeżeli chcemy wyjść na spacer z dzieckiem, czy to dziecko musi wyjść z rodzicem, a co z samotnym rodzicom z dwójką, trójką dzieci, czy oni mogą razem wyjść na spacer?
Te obostrzenia przemieszczania się oczywiście nie dotyczą rodzin z małymi dziećmi. Natomiast, szanowni państwo, to nie jest tak, że my mamy prawo biegania, prawo uprawiania sportów. Traktujmy to uprawnienie i z epidemicznych rozporządzeń, a teraz z tego dokumentu, jako niezbędny środek higieny zdrowia psychicznego. To nie o to chodzi, żebyśmy utrzymali formę. To nie o to chodzi, żebyśmy biegali ileś kilometrów wokół domu. Chodzi o to, żebyśmy mogli po prostu wyjść z psem albo wyjść i przewietrzyć się krótko i jak najkrócej i wrócić do domu. Tu oczywiście twarde zapisy są trudne do zdefiniowania. Tu bardzo wiele zależy od rozsądku Polaków. W związku z tym tutaj moja ogromna prośba, nie wykorzystujmy tego do uprawiania joggingu, nie wykorzystujmy tego do poprawienia sobie formy fizycznej przez te 2 tygodnie. To naprawdę bez takich ćwiczeń fizycznych damy radę. Potraktujmy to, jeżeli musimy już bezwzględnie wyjść, to wtedy wyjdźmy, przewietrzmy się i wróćmy do domu.
Dziękuję bardzo. Proszę kolejne pytanie.
Kolejne pytanie, Marcin Musiał, PAP, Gospodarka. Czy rząd dopuszcza w swoich założeniach recesję w polskiej